Zaczynamy jednak od sytuacji pogodowej. Już pada, a prognozy zapowiadają na najbliższe dni naprawdę ulewne deszcze. Szerzej o tym Kamila Korzeniowska.
Na Opolszczyźnie mamy trzeci stopień ostrzeżenia przed intensywnymi, a w zasadzie ekstremalnymi opadami deszczu. Najbardziej niebezpieczna sytuacja jest w powiatach prudnickim, głubczyckim oraz nyskim. Tam w ciągu kilku kolejnych dni, od dzisiaj, od czwartku do poniedziałku, może spaść nawet 300 litrów wody na metr kwadratowy. A to, że sytuacja jest poważna, to można porównać ją do tej z 1997 roku, kiedy Opolszczyznę nawiedziła powódź tysiąclecia. Czy to może się powtórzyć w tym roku? Według synoptyków raczej nie, ale trzeba być gotowym na każdą ewentualność. Dzisiaj Opolszczyzna jest gotowa na ekstremalne opady deszczu i ewentualne skutki z nią związane, to znaczy zalania, podtopienia, a także powodzie. Podkreślano to dzisiaj na konferencji prasowej sztabu kryzysowego. Zaapelowano też do mieszkańców, by nie siać paniki. Padło takie zdanie, nie siać paniki, ale być przygotowanym na każdą ewentualność. Dlatego zalecamy Państwu śledzić na bieżąco to, co dzieje się w pogodzie, jak wyglądają te alerty meteorologiczne. Pogoda dzisiaj rano była dużo bardziej niebezpieczna niż jest teraz. Momentami opady deszczu, zwłaszcza na południu regionu, były dużo bardziej intensywne. Z czasem zaczęły być mniejsze, a taka sytuacja deszczowa potrwa do poniedziałku. Także sprawdzajmy alerty meteorologiczne i patrzmy, co dzieje się w pogodzie.